Szalom bracia, na początku tego roku powiedziałem, że będę się przyglądał działalności Szymona Hołowni, ponieważ uważam, że jest to bardzo niebezpieczna marionetka, która y, da się we znaki. Już się dała w tamtym roku, ale w tym roku taka marionetka jak Szymon Hołownia jeszcze bardziej namiesza w polskiej polityce. I zadaję wam kilka pytań, dlaczego tak jest? Czy nie sądzicie, że to podejrzane? Że człowiek, prezenter telewizyjny, aktor, yy, który nigdy wcześniej w polityce nie brał udziału, pojawia się w niej z grubej rury, tak zwanej, wjeżdża na y, białym koniu w polską politykę i okazuje się, że posiada nie dość, że ogromną wiedzę polityczną, taką od strony prawnej, od strony y, przepisowej, po drugie posiada też bardzo duże zaplecze ludzi, którzy z, ni z gruszki, niż z pietruszki startują razem z nim i również posiadają taką wiedzę polityczną i obycie, oraz posiada też wielkie, wielki kapitał na prowadzenie takiej polityki. Zadaję wam pytanie, czy nie sądzicie, że to trochę podejrzane, że ten człowiek sam nie mógłby do czegoś takiego dojść po pracy w telewizji, żeby stworzyć tak partię polityczną, która namiesza, która będzie wpływowa, a która po kilku latach nawet nie bycia w Sejmie, nie dostania się do Sejmu yy, wcześniej, stworzy, że w pierwszych możliwych wyborach, kiedy wejdą do Sejmu, on już zostaje marszałkiem. Marszałkiem Sejmu. Zadaję wam te pytania, no bo na podstawie tych pytań uważam, że pan Szymon Hołownia to właśnie bardzo niebezpieczna marionetka do specjalnych zadań, a zadania te teraz są dosyć skomplikowane, ponieważ nadeszło dziesięciolecie w Europie i na świecie, gdzie nas, ludzi myślących inaczej, trzeba wsadzić do więzienia. Trzeba wsadzić do więzienia, ponieważ myślenie inaczej niż Fit for fifty five, myślenie inaczej niż Okrągły Stół, Klub Rzymski i wolnomularstwo jest teraz przestępstwem. Nieważne jakbyś nie myślał, no to jesteś przestępcą i dla ciebie mamy konkretny paragraf. No i taki pan Szymon Hołownia, który od momentu, kiedy się pojawił w polskiej polityce, miesza jak tylko da, jest właśnie taką niebezpieczną marionetką. Ostatnio okazało się, że na publicznym wiecu powiedział o Putinie, że będzie on siedział lub nie żył, bo takie jest naturalne miejsce tego zbrodniarza. Nie trzeba się zgadzać, czy można się zgadzać, że Putin jest zły, natomiast pytanie brzmi, czy pan Szymon Hołownia jest świadomy tego, że pchanie Polski do jakiejkolwiek wojny z jakimkolwiek krajem, a już nie mówiąc o mocarstwie z bronią jądrową, że pchanie Polski w, taki, w taką wojnę nie jest w interesie Polaków, nie jest w interesie polskiej polityki, polskiej racji stanu, jest jedynie w interesie masonerii, która najwidoczniej panem Szymonem Hołownią rządzi. Na dowód tego zapalenie świec chanukowych w Sejmie razem z sektą Chabad Lubawicz nie jest niczym innym jak aktem poddaństwa się.
Właśnie takiej grupie interesów. Masoneria, czyli wysłannicy szatana na ziemi, realizują tutaj swój chory plan. I gdy próbujesz mówić ludziom o tym, jak, jakie mają niecne plany, to spotykasz się albo z wielką ścianą, albo z wielką nienawiścią z lewej i z prawej strony tej polskiej sceny politycznej. Prawej mam na myśli tej pseudo, tej prawicowej lewicy, czyli PiSu. Natomiast yy, ja spotykam się jeszcze z wielką cenzurą za to, że po prostu mówię, kto z panem Szymonem Hołownią raczył był wystąpić w Sejmie publicznym. I taki jest właśnie Szymon Hołownia, bardzo niebezpieczny i wpływowy agent pacynka do wykonywania brudnej roboty. Więc każdy jego element polityczny to jest wyrachowana praca wielu ekspertów i wielu, socjo, wielu socjotechników, którzy wiedzą, co należy powiedzieć i jak zagrać, żeby wywołać określone skutki. I teraz, teraz planem ludzi, którzy rządzą Szymonem Hołownią, bo taki jest, taki jest fakt, że Szymon Hołownia nie podejmuje sam swoich decyzji. Yy, nie wiem, czy on na przykład w domu też podejmuje sam decyzję, no bo w polityce jest niesamodzielny, nie wiem, czy w domu za niego decyzji nie podejmuje żona. Tak to wygląda. Więc Szymon Hołownia publi- w, publi- w polityce podejmuje decyzje w oparciu o to, co mu każą robić ludzie, którzy za nim stoją, o których my do końca nie wiemy, jak wyglądają. Na pewno, yy, na pewno ci w Sejmie z Chabad Lubawicz to jedni z wielu, którzy tam maczają palce w Szymonie Hołowni, natomiast realizuje ich program. I ten program to jest dopchnięcie Polski do wojny, do wojny z Rosją. Wystawienie nas na pierwszy front. Ponieważ jeśli stworzy się pretekst wśród ludzi, którzy tego Szymona Hołownię uwielbiają, którzy są za nim sercem i rozumem, za Szymonem Hołownią, ci ludzie, jeśli będą wierzyli, że faktycznie to jest nasz interes walczyć z Rosją do upadłego, no to ci ludzie pójdą i taki trend wywołają. On naprawdę umie na ludzi wpłynąć. Potrafi wiele głupstw powiedzieć, a ludzie to kupują, ponieważ wie, jak to powiedzieć. I ktoś odkrył po prostu wielki talent w tym człowieku, że potrafi przekonać, że zbudował wobec siebie taką rozpoznawalność, że całe centrum zbierze, centrum, czyli te najmniej takie zainteresowane polityką, całe te centrum zbierze do kupy i wykorzysta. I to właśnie robi Szymon Hołownia. Nie wiem, na ile on jest świadomy tego, że jest wykorzystywany. Yy, na pewno jest świadomy tego, że on wykorzystuje. Więc wykorzystuje i jest wykorzystywany. Taka jest jego rola w polityce. Na pewno na starość będzie miał moralnego kaca, ale dopóki ta starość nie nadeszła, no to musimy się z nim przemęczyć. Dopóki się z nim męczymy, to was, bracia, ostrzegam. Szymon Hołownia i jego właściciele Jego, yy, jego, <laughs> no jego właściciele dążą do wojny. Wojna z Rosją w Polsce, na terenie Polski, nie będzie niczym innym jak po prostu kolejnym rozbiorem naszych ziem. I plan jest taki, żeby doprowadzić do wojny z Rosją, operować na polskiej ziemi, na linii Wisły i generalnie tą linię Wisły utracić, ponieważ Polska po latach rządzenia przez PiS P O jedno zło nie ma siły do jakiejkolwiek wojny. Zresztą o to im właśnie chodziło, żeby ta Polska była bezbronna, ponieważ jak przyjdzie jakiś in-, do zrealizowania jakiś interes międzynarodowy, żeby właśnie <laughs> oddać czy zniszczyć część ziemi, to nie może być pretekst, to nie może być gadki, że no my się musimy mimo wszystko jakoś bronić, no bo tą silną armię mamy, więc no plany planami, ale dajcie nam dwa miesiące, my się przynajmniej przez te dwa miesiące będziemy bronić, tak? Nie, nie ma, nie ma miejsca na takie inter-, nie ma miejsca na taką gadkę, ponieważ tu są interesy. I interes jest taki, że jak przyjdzie plan realizacji wojny na naszym terenie, to my ten teren mamy oddać w ciągu tygodnia, maksymalnie dwóch, bez jakichkolwiek większych strat. To ma wejść jak nóż w masło, jak dłoń w rękawiczkę. Bez problemu, wpaść jak śliwka w kompot. No nie mam innych synonimów na to, do czego dążymy. I politycy, którzy w Polsce rządzą od dawien dawna, yy, po, od czasów d-, drugiej wojny światowej, politycy, którzy w Polsce rządzą, realizują program słabej Polski. Nieważne, kto by nie rządził, jakby się nie nazywał i jakby nie mówił, realizuje on program słabej Polski. Słaba Polska, która teraz ma iść do wojny z Rosją, to utrata połowy Polski na rzecz Rosji momentalnie. Co dalej z takim planem? Oczywiście wtedy przychodzi ustawa o bratniej pomocy, która pozwala wkroczyć pols- niemieckiej policji, niemieckiemu y, wojsku na teren Polski i pacyfikować tereny y, i pomagać Polakom, pomagać, pomagać y, w taki sposób, żeby tą wojnę wygrać. No więc nie dość, że nas od wschodu zaatakuje Rosja, to jeszcze od zachodu wkroczą do nas Niemcy pod pretekstem pomocy. Mogą to zrobić właśnie na podstawie tej ustawy o bratniej pomocy, o której jeszcze lat dziesięć lat temu było głośno. Mogą to zrobić i bracia, powiadam wam, zrobią to, wkroczą, ale jak już wejdą, to nigdy nie wyjdą, ponieważ pomoc, nie ma czegoś takiego jak pomoc, to jest zawsze usługa. Yy, armia europejska, jeśli przyjdzie, Francuzi, yy, Niemcy, oni nie zaoferują nam swojej pomocy. Pomoc to jest coś, co robisz yy, bez oczekiwania żadnej zapłaty. A oni nie realizują pomocy, tylko usługę. Usługę pacyfikacji i usługę przyprowadzenia w porządku za którą wystawią nam rachunek. A naprawdę najgorsze są usługi z odroczoną płatnością, bo się nigdy nie wiesz czego spodziewać i nigdy nie wiesz, jakie ci prowizje naliczą i odsetki. I to właśnie jest plan, który realizuje Szymon Hołownia, jego starszy brat w wierze Donald Tusk, którzy mają podobnych właścicieli, ale którzy niechętnie o tym mówią, żeby podzielić Polskę na pół, oddać część Polski dla Rosji i drugą część dla Niemiec, bo ta Polska jest ciągle problemem, ciągle się buntują. Tutaj rolnicy, tu inni, ciągle się buntują, tutaj społeczeństwo nie chce koronawirusa, nie chce maseczek, ciągle tu jakaś prawica do władzy chce dojść, skrajna, w domyśle. Ciągle jest problem, więc najlepiej tą Polskę zajechać od środka właśnie poprzez podstawienie takich marionetek łatwych do uformowania plastusi politycznych, jak Szymon Hołownia, jak Donald Tusk. No Donald Tusk to jest taki już wyrachowany plastuś polityczny, ponieważ on już troszkę się obył, już, już yy, trochę zębów zjadł na tej polityce, dlatego też R nie wypowiada. Więc yy, to są plastusie polityczni, których celem jest realizacja yy, tych chorych yy, celów, bo oni nie, nie mają mm, skrupułów do zatrzymania Polski w rękach Polski. To nie jest ich, to nie jest ich wola. Ich nie interesuje Polska w rękach Polski, ponieważ oni nie czują się Polakami, nie czują się zobowiązani do jakiegokolwiek yy, walki o Polskę, o polskość, o polską tradycję. To ich nie interesuje. Oni są zakładnikami mamony lub innych złych siły, złych sił, złych wpływów, złych demonów. Nie rozdzielajmy się, teraz nie wchodźmy w tematy yy, tego, co rządzi takimi ludźmi, ale nie rządzi tymi ludźmi nic dobrego. I ci ludzie chcą podzielić Polskę na pół. I program podziału Polski na pół już był wcześniej za rządu Donalda Tuska realizowany, ponieważ ich plan wojenny na wypadek wojny z Rosją zakładał oddanie im całych, całych ziem wschodnich aż do linii Wisły. I to się nie zmieniło. I nikt przez ten czas nie zrobił niczego, żeby w polskiej armii się cokolwiek zmieniło w tym temacie. Polska armia jest tak samo beznadziejnie rozbrojona, pojedyncze czołgi, pojedyncze karabiny, pojedyncze myśliwce. Polska armia nie da sobie z niczym rady i jest świetny pretekst, żeby prosić o pomoc Unię Europejską. I niech ta Unia przyjdzie, niech ci Niemcy nam pomogą, niech nam ci Francuzi pomogą. Wkroczą do Polski, ale jak już wkroczą, powiem wam, nigdy już z niej nie wyjdą. Będą trzymali tutaj nas tak długo, aż nas wszystkich tutaj uspokoją. Bo już nawet jak zażegnamy problem, to nadal trzeba będzie nas uspokoić. Społeczeństwo jeszcze nie będzie gotowe na zakończenie wojny i trzeba będzie psychologicznie nas rozgrywać. O to właśnie chodzi i dlatego się nie możemy dać. A Szymon Hołownia, realizując program właśnie, o którym teraz wspomniałem, jest bardzo niebezpieczną maszynką do duraczenia ludzi. I nie odpuszczę w tym roku Nie odpuszczę jego działalności, będę ją śledził i nagłaśniał, ponieważ jest wiele tematów, o których można powiedzieć, wiele złego ten człowiek chce narobić politycznie i psychicznie wielu ludziom, więc po prostu nie mogę sobie odpuścić. Uważajcie na Szymona Hołownię. Jeśli pozwolicie mu mówić, to już pozwolicie mu wygrać, bo to jest niezły manipulator, który po latach pracy w telewizji nauczył się, jak się obywa z człowiekiem, ponieważ telewizja, w której pracował T V N, to są specjaliści od prania mózgu. No więc Szymon Hołownia, jedna z twarzy T V N-u, doskonale wie, jak te mózgi się pierze. I on nie robi nic innego, jak wykorzystuje zdobytą wiedzę, wykorzystuje swoje portfolio w swojej nowej pracy. Ma bogate portfolio i po prostu robi, co, robi to, co potrafi najlepiej. Czyli oszukuje, manipuluje, pierze mózgi i zdobywa zainteresowanie. A zdobywając zainteresowanie odbiorcy, poprzez takiego udawanie śmiesznego człowieka z miłą twarzą, zdobywa też serce i umysły odbiorców. I może tam włożyć co tylko chce, a jego polityka to jedno wielkie wywrotowe bagno, którego nie polecam. Nie polecam do niego zaglądać. Więc uważajcie, bracia, na siebie, na swoich znajomych, centrystów, którzy nie mają pojęcia o polityce, ale im Szymon Hołownia się wydaje taki miły, sympatyczny, śmieszny, ko- yy, śmieszny koleś. Nie dajcie się zwieść tym jego oczom, tym jego, tej jego charyzmie. To jest wszystko wypracowane i to jest wszystko nastawione na, to jest wszystko takie surowe i nastawione na chytry cel. Uważajcie na Szymona Hołownię. Niebezpieczny marszałek z niebezpiecznymi plecami. Uważajcie. Szalom, bracia.